Hej, witam bardzo serdecznie w The Sims trzy w Ziwa Bonde. E, Właśnie spóźniliśmy się na poranny hymn budzący mieszkańców miasta, który rozbrzmiewa o godzinie piątej zero zero, ale niestety przegapiłam to. To są takie trąbki, słychać w całym mieście. Nie wiem dlaczego i skąd one się biorą, ale tak jest. Ona i tak się tym nie budzi na szczęście, bo ona wczoraj, Zoa, Zoa poszła wczoraj dosyć późno spać i na szczęście mam nadzieję, że się wyśpi. Daję jej tutaj, żeby ona się umyła. Już mówię, co u nas się zmieniło. Niewiele się zmieniło, naprawdę niewiele się zmieniło, oprócz nowego członka rodziny, zaraz o nim powiem. Pęcherz, pęcherz, ona musi też coś zjeść. Tak, Timon już wstał, jak zwykle Timon zawsze wstał i pełno much nam tutaj lata przy jedzeniu. Niestety, zjedz coś na szybko, sok damy jej, żeby zjadła sok. Jest z nami e, zebra, jest z nami w końcu zebra. E, Zoa za nią chodziła naprawdę bardzo, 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 bardzo długo za nim chodziła. E, one stały się już przyjaciółmi. E, naprawdę ona mogła już z, on, z nią wszystkie interakcje robić. Wszystko było super, naprawdę e, udało się ją znaleźć. Nie wiem jakim cudem, ale to chyba był zbieg okoliczności, bo ja się bałam, że jak jest tyle zebr, to ona jej nie znajdzie i będą się pojawiać jakieś inne, ale jakoś tak wyszło, że pojawiła się właśnie ta. Ale niestety, niestety doczytałam później, że wygląda to tak, bo ona miała cały czas nieaktywną interakcję adoptuj zwierzę. No i to chodzi o to, że ona powinna mieć ósmy poziom jeździectwa, żeby zaadoptować dzikiego konia. No i niestety no nie udało się. Ja przemyślałam sobie sprawę i stwierdziłam, że niestety nie mam na to czasu, żeby ona adoptowała innego konia po to, żeby nauczyć się jeździectwa i żeby mieć tą zebrę. Ja się uparłam na zebrę, po prostu ona chce, <laughs> chciała mieć zebrę i jak ona nawiązała już z nią takie prawie że stuprocentowe kontakty, to niestety, no muszę się przyznać, ja wprowadziłam tą zebrę na kodzie, naprawdę. Ja nie lubię takich rzeczy, ale niestety tutaj nie, nie miałam innego wyjścia. Ona ma stajnię tutaj, e, ponieważ ona próbowała jej wstawić w, w stajnię tutaj, znaczy ona, my próbowałyśmy próbować, e, wprowadzić jej stajnię tutaj, zbudować, ale niestety tak mi to nie pasowało, jej tu wszystko zasłaniało, ona nie miała miejsca tutaj, znaczy ja nie widziałam tej sypialni, to wszystko naprawdę tak zasłaniało, a ja lubię grać e, widokiem od tej strony.
I stwierdziłam, że nie, to nie ma sensu. I tutaj, nie wiem, powiększymy ogródek, później coś tu wstawimy. A ona usunęła z, z tej strony toaletę i toaleta przeszła tutaj przy prysznicu. Jest teraz, a tutaj jest stajnia. I myślę, że jest okej. Jakoś to wygląda. Przy, przy łazience, <laughs> no z tego pomieszczenia, pomieszczenia, że tak powiem, tutaj ogródka z tyłu robi się totalnie łazienka, ale przydałaby się tutaj jakaś e, umywalka, bo ona jak idzie do toalety, to ona później przechodzi tędy, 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 żeby wrócić do e, kuchni, żeby umyć ręce, ale to w swoim, wszystko w swoim czasie. Ona się teraz myje, ona musi coś zjeść, tak, z, ona coś zje, zobaczymy Timona. Timon nie ma kontaktów. Ej, a może z... Przyjazne. Trąć nosem. Nasza zebra nazywa się... Nazywa się Pundamilia. Pundamilia, tak. To nie jest przypadkowe imię ani nazwisko, ponieważ to stwierdzenie, to te dwa słowa oznaczają w języku Suahili zebrę, po prostu zebrę. Stwierdziłam, że nie, Timon, ty znowu śmierdzisz. Ja, czemu znowu śmierdzi? Ona, ona go cały czas szczotkuje. Ja nie chcę, żeby ona kupowała wannę, bo oni nie mają wanny. On się też nie dał umyć, jak ona próbowała kupić wannę. Ja nie wiem, czy ona e, da radę dzisiaj pojechać do tego miasta z boku, naprawdę. Timonie. Dobra, zajmiemy się nim zaraz. <gasps> Wkrótce pojawi się komornik. Nie! Czy ja coś przegapiłam? Nie, błagam, nie, tylko nie komornik. Ej, chcemy zapłacić rachunki. Kurczę, że ja mogłam coś przegapić, coś takiego naprawdę? Żeż, kurka, no. No trudno, coś tam zabiorą. Ona naprawdę nie miała pieniędzy. Ja, komornik? Ja nie chcę komornika. To ten? Nie, tu jakiś człowiek sobie przyszedł. Nie, no jestem zdołowana teraz. Ej, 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 nasza zebro, idź coś zjedz. Ej, nie jedz pomidorów. Nie jedz pomidorów.
Kinia Fusa. Fusa.
Ale się zdołowałam tymi rachunkami teraz, że ja mogłam coś takiego przegapić.
Ide Banfi.
Nie, nie mieliśmy takich komunikatów.
Oh.
Znaczy były pewnie, ale one się przykryły jakimiś innymi, bo ona jeździła.
Jubba her. Oh.
Ej, co? Znowu gazeta? I co? Znowu ty nie możesz tam wejść? Naprawdę?
No.
Ona nie może wejść. Ja cię. O co chodzi z tymi gazetami? Gdzie jest gazeta? Nie widzę tu żadnej gazety. Dobra, ja to naprawię później.
Oh.
Ona najwyżej, e, ś, ś, nie wiem, e, jakieś tam gaz...
Salut.
<laughs> Co za zbieg okoliczności. Ona nawet nie może iść do toalety. Chciałam, żeby oni w końcu się wybrali do miasta. Eee... Ale nie mogą. Wezwij, wezwij technika naprawczego albo odetkaj. No nie, jest dziesiąta. Proszę cię, szybciej. Czy ona w końcu będzie mogła tam wejść? Przecież ona cały czas tam wchodziła. O, teraz wejdzie, okej. E, dobra, ona szybko odetka kibelek. Ja cię nie mogę, no. Jakie komplikacje. Timon? Na co ty warczysz? Tak, na brudne jedzenie. No nie ma kto sprzątać, nie ma kiedy sprzątać. I ogródek więdnie. Wszystko było... <gasps> Ona codziennie... Właściwie to jest straszne, bo ona... Mm, wystarczy, że dwa dni zapomni o ogródku i wszystko więdnie. Ja nie wiem, czy zaryzykować jej pielęgnację ogrodu tutaj. Eee, eee, no tak, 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 tylko my tutaj mamy problemy, problemy. Ja chciałam nagrywać odcinek, a tu same problemy dzisiaj. Wcześniej nie było problemów. Kurczę, jeszcze jakiś komornik nam tu przyjdzie. Coś nam zabierze. Nie podoba mi się to. Szybko pielęgnuj ogród, szybko. Dobra, ja jej dam, żeby ona jeszcze jutro zajęła się ogrodem, bo ja naprawdę chciałam się z nią wybrać dzisiaj do tego miasta obok. A co to za zwierzątek? A nie, to nasz Timon. To nasz Timon. Idź tutaj. Chcę mi dać, żeby oni tutaj wyszli na, na podwórko, łatwiej będzie jej na nią wsiąść. Zostaw już rufinki, zostaw, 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 jedziemy. Dobra, e, dosiądź. O, jej się bardzo ciężko było nauczyć na niej jeździć, bo <laughs> na początku e, ona tak, wsiadała tyłem, jak, tak jak to jest, jak ktoś nie umie jeździć. E, ona ma to już jeździectwo na chyba trzecim poziomie, e, ale na początku niestety nasza zebra e, nie chciała się tutaj dać, żeby jeździć na przyjażdżki. E, chwila, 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 już tak patrzę. O, jedziemy. A nie, nie, nie. E, jedziemy tu. Jedziemy tu. E, ona <laughs> cały czas jadła, jadła trawę. Ona nie chciała jeździć, tylko jadła trawę. Ale teraz chyba jadą. Jadą? Jedziecie? Super, fajnie. Dobra, o, jakieś dzieciaki sobie tutaj skaczą.
Ale one fajnie wyglądają. One się co chwilę zatrzymują. Ja nie wiem, bo właśnie e, nasza punda, punda, zeb, punda zebra, co chwilę e, jak ona chciała na niej jeździć, to ona żarła trawę. Po prostu ja nie wiem. Ciężko było, ale teraz fajnie, bo w końcu jeżdżą. E, nasza zebra, ojejku, tu widziałam jakieś kamienie. Mm, ona ma bardzo wysoko rozwinięte umiejętności w wyścigach, tak, już prawie na najwyższym poziomie, no w końcu była dzikim koniem, tak. E, o, jakiś grzyb? O, zaraz, one właśnie zaraz dotrą, o, jakiś kamień. <laughs> Ja tak teraz patrzę na te wszystkie kamienie, bo ona ostatnio coś tu zbierała, żeby zarobić na swój czynsz. O, jakaś pani, o, to chyba jej znajoma była. Nieważne. O, tu jest pięknie, tu jest pięknie. I wróżek sobie leci, i jakaś dziewczynka biegnie, dzieci biegają. A, a czemu wy się zatrzymujecie? To jest taki wąwóz, jakiś kuń. Zebrokoń. Mi, się, mi ten e, koń, nie ten, e, ten co tutaj był, wyglądał na taki wymarły gatunek. Nie, to nie, nie ten. Ostatnio mi się pojawił taki, który ma właśnie takie umaszczenie e, z, od tyłu jak zebra wygląda, a od przodu jak koń. E, nie pamiętam, jak one się nazywały, ale był taki gatunek. Kurczę no, cały czas w górę mi tu leci. No jedźcie, jedźcie. Oj, tu jest taki wąwóz, jest woda. Następna wróżka. Kolejna wróżka. E, tu jest po drodze, nie wiem, co to jest, jakaś przystań? E, coś dla koni chyba? A, jakieś namioty? Nie wiem, nieważne. O, papuszka. Tam jest naprawdę daleko. Dlatego chciałam, żeby ona tak wcześnie się tam wybrała, bo naprawdę podróż trwa. A co tu się dzieje? Zmęczenie tresurą. Ej, naprawdę. Ona jest zmęczona? Nie. Nastrój ma w miarę dobry. Ja tak pilnowałam, żeby ona była w dobrym nastroju. O, tutaj się zaczyna... Yy, hmm. Jak to można nazwać? Yy, aleja kwiatów. Zaraz się za-, zacznie aleja kwiatów, bo tutaj będą kwiaty. Są gąszcza. To jest pięknie. O, ojej, pan z dzieckiem szedł. Jejku, ja tak tą myszką latam. Oj, zebra biegnie. Cały czas tu ktoś chodzi. Jest pięknie, są nasionka. Ja wiem, że przedłużam tą drogę, mogłabym przyspieszyć, ale nie robię tego, bo mam po prostu przyjemność z oglądania tej podróży. Jest tak pięknie.
Ale one chyba zaraz będą na miejscu. No i telefon. Tak, telefon. W Afryce oni mają telefony. To jest jedyna rzecz właśnie, która została. E, tutaj e, nie ma samochodów. <laughs> Ludzie nie mają zbyt elektroniki. Ja nie wiem, czy sąsiedzi mają telewizory, bo jeszcze nie sprawdzałam aż tak, ale telefony, smartfony zostały. No od tego się już chyba nie da uwolnić. Naprawdę wyciszyć ten telefon trzeba gdzieś... Mm, ustawienia telefonu. Kurczę, no. Nie, no nie mam opcji wyciszyć, on zaraz będzie jej dzwonił. Ja cię, jak to psuje nastrój. No niestety, no niestety, no kurczę, no weź ten telefon. Zignoruj. Nie chcę nic. Telefon, my nie mamy telefonu, nie chcemy mieć telefonu. O, tu jest ta jaskinia i ona tam niestety nie może wbiec, mnie tego nie można zobaczyć, bo tutaj, o, tak, wywala do góry, ale one tędy przejechały właśnie. Dobra, jesteście na miejscu. Mm, zsiądź, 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 zejdź. Ona się tu musi yy, zrelaksować.
Oh, now Goinsa.
O, pogadać sobie, z, powąchać koleżankę. A ty, a ty, wąż. Ten wąż ostatnio w tym samym miejscu był. Bierzemy go? Żeby on jej nie, nie ugryzł. Nie, nie wiem. Może go sprzedamy. No dobra, co my tu mamy w tym mieście? Ja tak myślałam, żeby ona się przeszła do wozu cygańskiego, tylko z tego co pamiętam, to tam naciągają na pieniądze. Ona tych pieniędzy już tak zbyt wiele nie ma. Eee, Draya Fight Academy. Hmm, co to może być? I don't know. Eee, House of Knowledge, to jest biblioteka. Mm. <gasps> O. Szukaj wróżek. Damy jej, żeby szukała wróżek. Jesteś tu? Kurczę, niestety już jest szesnasta i ona długo tutaj nie pobędzie, bo oni długo wracają, ale to miasto jest piękne, to jest taka dżungla, tyle kwiatów, motylki, robaczki, węże.
Nabawu? Gloves.
Ja jestem po prostu cały czas pod wrażeniem tego miejsca. Eee, tam ktoś mieszkał, z tego co pamiętam, z boku. A gdzie są te wróżki? <gasps> Pod ziemią. O, o, dobra. No to wchodź. Ojej. Ojejku. Tak się nisko wchodzi? No dobra. Mm, tu są rośliny też.
Yy, polowanie się zaczyna, Zoa Nibi zbliża się do wspaniałego drzewa Gai. Na jego gałęziach rosną nieprawdopodobnie pięknie różowe i białe kwiaty. Hmm, hmm, hmm. To byłaby świetna kryjówka, ale nie wiadomo dokąd prowadzi. Co zrobi? Wejdź między gałęzie, szukaj w tunelu. Wejdź między gałęzie, no wiadomo, że gałęzie, no co? Nie wiem, ile to będzie trwało, naprawdę chyba. O, jakiś chłopiec wszedł. To był trudny początek, ale Zoa Nibi wie, że jest coraz bliżej, podążając za dźwiękiem ciurkającej wody. Szybko dociera do strumienia. Strumień spływa po zboczu na krótkim odcinku, a potem rozgałęzia się w dwa kierunki. Odgałęzienie na lewo płynie chyba pod małym drewnianym mostem. Na, na prawo strumień znika w małej jaskini. Gdzie powinnam zajrzeć Zoa Nibi? Pod mostem? Ja się boję, że to tyle trwa i nie wrócimy na noc do domu, ale dobra, zobaczymy, co tam jeszcze będzie następne. Ten ostatni ślad nie rokował zbyt dobrze, a teraz Zoa Nibi jest bliżej niż kiedykolwiek, to jej ostatnia szansa. Teraz wszystko się rozstrzygnie. Zoa Nibi dotarła ścieżką na małą polanę. Pośrodku polany leży wielki, pusty pniak. O dziwo, ręcznie malowany znak na pniaku głosi: tu są wróżki. Na samym końcu polany znajduje się niepozorny żywopłot. Dla, dla wróżka byłby idealnym miejscem do ukrycia się, by obserwować, jak głupi Simowie nabierają się na sztuczkę z pniakiem. Z drugiej strony wróżki są tak sprytne, że to całkiem możliwe, że spodziewały się, iż Zoa Nibi zignoruje oczywistą pułapkę i naprawdę schowa się w pniaku, usiłują, usiłując stłumić swoje ciche cichoty. Co zrobi Zoa? Hmm. Do pniaka czy w żywopłot? Ach, dobra, w żywopłot damy jej. I co, nie znalazłaś? Aha. Czyli wszystkie poprzednie ślady były ok, a teraz już nie. Ona je sałatę. <gasps> Jaka ona jest głodna! No i niestety e, będziemy wracać e, po ciemku w nocy. E, tego się nie spodziewałam, że tak ciężko będzie z czasem, ale no tak wyszło. Idź, idź. Ja nie wiem, czy ty wrócisz, wrócisz do domu, czy ty nie padniesz, dziewczyno. Idź. Kurczę, może ona zdoła kogoś odwiedzić po drodze, żeby zrobić siku?
Zaraz zobaczymy. Ona zna tu jedną panią. Ona była u takiej pani. Była tu. Odwiedź nie można. Odwiedź też nie można. Jest za późno. Odwiedź. Kurczę! A gdzie są jakieś miejsca publiczne, gdzie jest, może być toaleta? Hmm. Eee, może tu będzie toaleta? Naprawdę musisz iść do toalety najpierw. O, tu są ludzie, tu jest park, ale tu jest park dla zwierzątek, to tutaj nic nie znajdziemy. No szybciej, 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 szybciej. I co, jest tu toaleta? Nie no, jest tak ciemno, że nic nie widać. Ja nic nie widzę. Nie ma toalety. Kurczę, no. Dobra. Jedziemy do domu. Ale się porobiło. Za szybko ciemno. I antylopokonie nas mijają. No, nasza zebro, zebro, zebro hundo.
Huh. Oh.
Nie jestem zadowolona z tego rozwoju sytuacji, że się tak szybko e, zrobiło ciemno, ale ona za długo tam była u tych wróżek. Wracajcie do domu. No. Swoją drogą. Droga przez noc też ma swoje uroki. To wygląda troszeczkę jak w Awatarze, bo te kwiaty tutaj tak świecą. <laughs> Wyglądają naprawdę fajnie. Ja nie wiem, czy ona dotrwa do, w tej, w tej podróży. Jak nasz Timon się czuje? Nasz Timon nie ma kontaktów, trzeba się z nim zająć. Kurczę, no jeden dzień jej nie było i rośliny tutaj zaniedbała. Zobaczymy, czy przyszedł ten komornik i co on tam zabrał. Nie, nie, nie podoba mi się to. Mam nadzieję, że nie kuchenkę. Yy, Timonie, nie pilnowałeś? Nie pilnowałeś? Lodówka jest, kuchenka jest. O, piesek. Yy, ona już dostała coś takiego. Ryś. <laughs> Nie wiem, co to jest, yy, bo ja nie miałam psów wcześniej. Yy, nie no, wszystko jest. No co, gdzie ten komornik był? Ja nie wiem. Może pomidora zabrał. Dobra, zobaczymy, jak, jak one dają, tam dają radę.
O kurczę, jest strasznie późno. Ile im drogi jeszcze zostało? Wow, sporo. No dobra, chyba widzimy się na miejscu. One zanim dotrą, to troszeczkę minie czasu. E, niestety droga jest naprawdę daleka. O, zebra z nami biegnie! Jak pięknie! Czemu jest tak ciemno? Wyszłoby takie super zdjęcie. E, ogólnie nasza, y, nasza zebra i tak wychodzi w dzień. E, my ją wypuszczaliśmy tam, żeby ona sobie biegała do wodopoju, tam do swoich koleżanek. Ona ma, ma w znajomych y, jakieś zebry też. O, tutaj ma jakieś kunie, mm, gazele, zebrę, zebrę też. Każda zebra nazywa się zebra, zebra. Tutaj ma Timona. Timona ma na ostatnim miejscu. On, oni muszą troszeczkę popracować nad swoimi kontaktami. Oj, dobra, jeszcze daleko. Dobra, dojeżdżamy na miejsce. Jest godzina dwudziesta trzecia czterdzieści, jest tak późno. E, Zoa ogólnie padnie. Ona ogólnie padnie. Ona nawet nie zdąży nic zjeść, więc ja ją od razu kładę spać. E, nieważne, czy ona coś zje, czy nie. E, dajemy jej, żeby nie jadła i od razu szła spać. No, kurczę, nie, nie zaplanowałam tej podróży e, tak, jak chciałam. E, no niestety się nie udało. No, zsiadasz, zsiadaj, zsiadaj z niej. <gasps> Roślinki umarły, przecież wczoraj wyglądały super. Kurczę, no. Dobra, kończymy. Podróż okazała się zbyt długa, niż się spodziewałam. Naprawdę nie zaplanowałam czasu tak, jak mi się wydawało, że to ogarniemy. Jest bardzo późno, ale ona i tak w miarę jutro wstanie, myślę, i ogarnie w końcu swoje sprawy i ogródek. Komornika nie było, na szczęście. Tutaj mamy coś, co to jest? Czy to są jakieś rachunki znowu? Aha, nie, to jest zabawka. Dobra, nieważne. Do zobaczenia.